Dzień dobry, drogie i drodzy. Nazywam się Joanna Sobesto, a to już ósmy z cyklu podcastów o przekładzie literackim, gdzie autor nie może, tam tłumacza pośle. W poprzednim odcinku przyjrzeliśmy się fragmentowi prozy z debiutanckiej powieści Jonathana Safrana Foera Everything is Illuminated z dwa tysiące drugiego roku. To też pretekst do rozmowy o traumie, przede wszystkim traumie związanej z Holokaustem i o tym, w jaki sposób odzwierciedla się ona w języku. Dzisiaj, zgodnie z zapowiedzią, zajmiemy się poezją. Zdecydowałam się na wiersz, który z jednej strony przesunie nas w stronę muzyki, a z drugiej nie odejdzie całkowicie od tematyki utworów Foera. Mianowicie skupimy się na Bosnia Tune autorstwa Josifa Brodskiego z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Ten wiersz po polsku funkcjonuje pod dwoma tytułami. Najbardziej znany to Piosenka o Bośni. Tytuł ten nosi przekład Stanisława Barańczaka. Czasami spo-, spotyka się też tytuł Giną ludzie. Taki tytuł nadał mu Roman Kołakowski, który jest autorem przekładu przeznaczonego do śpiewania. I to jest w ogóle ciekawy wątek tego wiersza, o którym będziemy dzisiaj rozmawiać. To znaczy już w oryginalnym tytule Bosnia Tune mamy do czynienia z melodią, więc możemy się spodziewać, że w jakiś sposób mogłoby to sugerować nawiązanie do muzyki. Natomiast wydaje mi się to rzeczywiście ciekawe i ważne, żeby wspomnieć, że ten tekst, który powstał już prawie dwadzieścia lat temu, wraca do nas na różne sposoby. Wraca w rozmaitych akcjach społecznych, o czym jeszcze będę mówić, wówczas jako tekst poetycki przepisywany ręcznie, ale wraca też w warstwie muzycznej. Istnieje taka interpretacja tego utworu autorstwa Edyty Geppert i też menadżera zespołu Kult Buldoga oraz interpretacja Mirosława Czyżykiewicza i to właśnie na jej potrzeby powstał przekład Romana Kołakowskiego. Te pozostałe dwie muzyczne interpretacje czerpią z przekładu Barańczaka. Wybrałam ten wiersz między innymi dlatego, że posiada dwa przekłady, więc już możemy porównywać nie tylko oryginał z przekładem, ale tak jak wielokrotnie zachęcałam, porównywać ze sobą przekłady, zobaczyć, w których miejscach one idą w podobną stronę, a kiedy się rozmijają i spróbować odpowiedzieć na pytanie, dlaczego tak się dzieje. Wiersz Bosnia Tune odnosi się do najkrwawszego konfliktu zbrojnego po drugiej wojnie światowej na terenie Europy, czyli właśnie wojny na Bałkanach na początku lat dziewięćdziesiątych.
Jest pisany z perspektywy Brodskiego, oczywiście laureata Literackiej Nagrody Nobla pod koniec lat osiemdziesiątych, amerykańskiego poety o rosyjskich i żydowskich korzeniach, świadomego pewnych nierówności geograficznych, że tak powiem. To znaczy podmiot liryczny w tym wierszu zwraca się bezpośrednio do, do czytelnika um, i oskarża czytelnika o ignorancję sytuacji na świecie, w tej drugiej części świata, na tyle odległej, że nie zasługującej na jakąś specjalną uwagę. Adresat wiersza to osoba, która żyje sobie dostatnio. Właściwie w tym ośmiostrofowym tekście pojawia się kilka takich bardzo wyraźnych wzmianek na temat statusu adresata, który w przypadku oryginału jest anglojęzyczny, czyli możemy się domyślać, że jest Amerykaninem, być może Anglikiem. I co ta osoba robi? Wiersz zaczyna się od takiego zestawienia. As you pour yourself a scotch, czyli kiedy nalewasz sobie szkocką whisky. Następnie pojawia się obraz skręcanego cygara, później zegarka na rękę, później krawata. W późniejszych jeszcze fragmentach wraca nawiązanie do takiej codzienności osoby żyjącej w dostatnim świecie, w świecie pokoju, czyli zabawy z dzieckiem, a właściwie śpiewania dziecku kołysanki do snu, sprawdzania stanu swojego konta, ale też oglądania rozgrywek sportowych. To wszystko dzieje się w tym świecie nietkniętym wojną. Natomiast równocześnie gdzieś daleko, jak pisze Brodsky, in the towns with funny names, in small places you don't know, czyli gdzieś, po pierwsze gdzieś daleko, ale też gdzieś w miejscach, które nie są dla y, odbiorcy wiersza w ogóle istotne. To funny names może się z jednej strony odwoływać do tego, że one po prostu śmiesznie brzmią, bo są to jakieś dziwne języki. No możemy się spodziewać, że dla anglojęzycznego odbiorcy rozmaite języki z Półwyspu Bałkańskiego brzmią śmiesznie, po prostu brzmią przede wszystkim niezrozumiale. Tutaj mam wrażenie, możemy też wyczytać pewną pogardę, znaczy to jest taki, taki cytat właściwie, Brodski cytuje tego projektowanego czytelnika, tak? Jakieś tam funny names, jakieś zabawne, um, zabawne, dziwnie brzmiące miejscowości. No i właśnie w tych miejscowościach ludzie umierają. I ta fraza people die pojawia się na końcu każdej zwrotki. Czyli rzeczywiście mamy do czynienia z rytmiczną, bardzo regularną, właściwie dość prosto zbudowaną piosenką, w której pojawiają się rymy.
Rymy A A B B. No i dowiadujemy się z oryginału, że w tych miastach giną ludzie od kul, giną ludzie w płomieniach, nie mają szansy, żeby krzyknąć albo się pożegnać. Także ten obraz jest naprawdę przerażający. I oni umierają wtedy, kiedy ludzie w dostatnim świecie dokonują wyborów e, politycznych e, w miejscach, gdzie nawet cherubiny boją się latać, cherubiny z tego lepszego świata boją się latać. No i tutaj jest też bardzo istotne odwołanie do y, Słowian, to znaczy Brodski pisze wprost o tym, że, mm, że to dzieje się wśród Słowian. I to jest chyba dobry moment, żeby wspomnieć o tym, że w przekładach ci Słowianie zupełnie się nie pojawiają. Możemy się domyślać, nie pojawiają się przede wszystkim dlatego, że Słowianie są dla polskojęzycznego czytelnika kontekstem absolutnie najbliższym, grupą, do której sami należymy, więc trudno byłoby ich w wierszu mającym mieć nie tyle, myślę, pacyfistyczny, co taki właśnie interwencyjny wydźwięk, alarmujący, zachęcający do zabrania głosu, do tego, żeby otworzyć oczy, żeby rozejrzeć się dookoła i w jakiś sposób działać, nawet jeżeli nas jeszcze bezpośrednio ta krzywda nie dotyczy. Zastąpiono ten kontekst słowiańszczyzny omówieniem. To znaczy Barańczak pisze o tym, że w stronach zbyt dalekich, by nas przejąć mógł czyjś bólu grymas. Tam, gdzie strach lecieć cherubiną. Ludzie giną. I u niego to people die jest oddane właśnie jako ludzie giną, które w jednym miejscu y, zmienia się bardzo podobnie zresztą jak w oryginale. W oryginale w szóstej zwrotce mamy those who die um, i u Barańczaka pojawia się ten, kto ginie. Um, Tutaj akurat następuje zmiana liczby, ponieważ w oryginale mamy liczbę mnogą, u Barańczaka liczbę pojedynczą, ale jednak mimo wszystko jest to bardzo, moglibyśmy powiedzieć, wierne odwzorowanie tego rytmu. U Kołakowskiego natomiast zamiast ludzie giną, jak można się spodziewać już po tytule, mamy frazę giną ludzie, także też rymy są zbudowane w inny sposób. Oba polskie przekłady rzeczywiście te rymy zachowują. Ja zamieszczę w opisie te wykonania muzyczne, o których wspominałam, i myślę, że warto ich posłuchać. Wykonanie Czyżykiewicza jest bardzo takie, powiedziałabym, ekspresyjne i bardzo nastawione na tradycję polskiej poezji śpiewanej.
Ale tam też muzycznie się wiele dzieje, więc myślę, że naprawdę warto, warto tego posłuchać. Czyżykiewicz w pewnych miejscach stosuje takie zabiegi poetyckie, których w oryginale zupełnie nie ma. Trzecia zwrotka zaczyna się w taki sposób. W wioskach, których wcale nie ma, bo śmierć przez nie przeszła nie ma. Czyli mamy do czynienia z y, właściwie dokładnym rymem, y, opartym na takim samym brzmieniu, ale innym znaczeniu, homofonicznym, ale też wynikającym z tego, że to są po prostu dwa różne słowa, czy też dwie różne frazy. Dla mnie bardzo ciekawe w tych przekładach było to, że, że oprócz y, oczywiście odstępstwa od tego kontekstu y, słowiańszczyzny i oprócz zmiany wyznaczników statusu, to znaczy jednak i Barańczak, i Kołakowski zdawali sobie sprawę, że w latach dziewięćdziesiątych dla Polaków prawdopodobnie szkocka whisky i cygaro, markowy zegarek i dobrej jakości krawat to nie są najbardziej oczywiste i najbardziej powszechne wyznaczniki statusu. A ten wiersz jest jednak bardzo uniwersalny, odnosi się do różnych grup społecznych. Także u Barańczaka mamy do czynienia z jedzeniem, po prostu pisze o, o jedzeniu posiłku, o siedzeniu na kanapie, wyrażonym bardziej dosadnie, sadzasz tyłek na kanapie. I to jest w ogóle też taka uwaga do przekładów Barańczaka, myślę, że dla osób, które miały już z nimi wcześniej do czynienia, dość oczywista. Barańczak jest bardzo dosadny. Tutaj z jednej strony pojawia się sadzasz tyłek na kanapie, z drugiej strony pojawia się taki fragment: ludzie giną, gdy do urny wrzucasz głos na nowych durni. Przekład Kołakowskiego jest absolutnie pozbawiony kolokwializmów, nawet powiedziałabym, że jest taki osadzony w nieco wyższym rejestrze. Jest też dużo bardziej zorientowany na religię, co jest niezwykle ciekawe, ponieważ tej religii tak naprawdę w oryginale nie pojawia się za dużo. Ona się pojawia w takiej metaforze, to znaczy politycy są określeni jako apostołowie zaprzeczenia. Jest wspomnienie miłości, jest odwołanie do Kaina biblijnego, natomiast tak poza tym nie mamy bezpośredniego odwołania do religii. I właściwie siódma zwrotka, która w oryginale jest dalszym wyznacznikiem statusu, tym razem odnosi się do śpiewania dziecku kołysanki, do sprawdzania rachunku, do oglądania rozgrywek sportowych. U Kołakowskiego została zupełnie wymieniona na zupełnie inny typ przekazu. To znaczy Kołakowski rozwija tutaj ten wątek biblijny właśnie związany z Kainem. Wielbiąc każde przykazanie, zapis świętych praw w Koranie, Ewangelii i Talmudzie, giną ludzie. Czyli jakby odwołuje się do, też do tej rzeczywistości wojny na Bałkanach, która miała też charakter wojny domowej, ale mającej też charakter religijny do pewnego stopnia. I on ciągnie to jeszcze dalej, to znaczy w zakończeniu jego interpretacji mamy takie słowa. Wśród wyznawców każdej wiary są mordercy i ofiary. Twe milczenie wskaże teraz, kogo wspierasz. W oryginale nie mamy ani słowa o wyznawcach żadnej wiary tak naprawdę. Mamy ym, tak naprawdę określony pewien dziejowy mechanizm i fakt, że to czas osądzi, kto zabijał, a kto był zabity. Autor, podmiot liryczny jednoznacznie sugerują, że to plemię, do którego należy odbiorca wiersza, jest właśnie tym plemieniem, które będzie określone jako oprawcy. U Barańczaka z kolei yy, to plemię zostało zamienione na rubrykę. Przeczytam całą strofę. Czas dzielący ludzkie byty na zabójców i zabitych zmieści cię w rubryce szerszej. Tak, w tej pierwszej. To odwołanie do rubryki, a nie do plemienia też jest ciekawe, ponieważ w pewien sposób czyni tę relację bardziej formalną. No i też Barańczak wprowadza tutaj pozorowany dialog, to znaczy yy, dostrzegamy to miejsce, w którym yy, odbiorca tekstu mógłby chcieć na przykład zabrać głos, żeby się obronić, ale jednak bezlitośnie Barańczak mu przerywa, mówi tak, w tej pierwszej, będziesz w tej pierwszej. Tak jak wspomniałam, te odwołania do statusu zmieniają się yy, dlatego, że zmienia się też alkohol, bo alkohol jednak się pojawia. Natomiast zamiast szkockie whisky u Barańczaka mamy do czynienia z winem, które się łyka, więc znowu mamy takie dość kolokwialne określenie. Natomiast u Kołakowskiego mm, pojawia się fakt, że żal za głupstwem topisz w wódzie. Mamy zupełnie inny obraz, prawda? Czym innym jest łykanie wina, kiedy sadza się tyłek na kanapie, a czym innym jest topienie w wódzie żalu za głupstwem. Ciekawe jest też to oddanie dystansu, to znaczy funny names u Kołakowskiego tracą ten taki wydźwięk ym, nieco ironiczny z jednej strony, ale też taki nieco pogardliwy. Mamy do czynienia z przecudownymi starymi miastami.
I w te miasta strach w codzienny pejzaż wrasta. Czyli znów mamy taką właściwie ingerencję, takie wtargnięcie w miejsce z długą historią. U Barańczaka pojawiają się miasta o dziwacznych nazwach. I właściwie nie wiemy, jaka jest relacja między tymi miastami. Znaczy wiemy, że w tych miastach pojawia się grad ołowiu, grzmot żelaza, czyli znów też jakby brzmienie tej frazy, takie dość onomatopeiczne, dynamizuje nam tę wojnę, z którą mamy do czynienia. Później u Barańczaka pojawiają się wioski, wioski, w których bez krzyku, bez spowiedzi, bez żegnania się z rodziną ludzie giną. I znowu ta spowiedź w oryginale zupełnie się nie pojawia. Mamy do czynienia tylko z tym, że ofiary wojny tuż przed śmiercią nie mogą nawet krzyknąć, nie mogą się pożegnać. Później mamy ten wątek polityczny, czyli właśnie wybór apostołów zaprzeczenia, który ten wątek w przekładach polskich został oddany jako wrzucanie głosu do urny na nowych durni, z ich nienową już doktryną, nie tu giną. I to też ciekawe, bo ta nienowa doktryna sugeruje, że to jest pewien mechanizm dziejowy, który wraca. I w oryginale też mamy takie odwołanie do tego, że to nie jest nowa sytuacja, że, że właściwie cyklicznie zdarzają się takie konflikty, które angażują tylko lokalnie tych, którzy są bezpośrednio postawieni w sytuacji przemocy, naruszenia wolności czy też niebezpieczeństwa. Natomiast druga część świata właściwie już się tym nie interesuje. W tej piątej strofie, o której wspominałam, gdzie pojawiają się Słowianie i cherubiny, rzeczywiście te cherubiny pojawiają się też u Barańczaka, natomiast Kołakowski zupełnie zmienia znaczenie tej strofy. Pisze o pławieniu się w słodkiej nudzie, pisze o oglądaniu meczu i o rozrywce w ogóle. I to też jest ciekawe, bo ten mecz w innym miejscu, w miejscu bardziej zbieżnym z oryginałem, wraca też u Barańczaka. Jednak w oryginale mamy do czynienia z rozgrywkami atletycznymi, więc to też ciekawe, że, że właściwie obaj tłumacze zdecydowali się na, no możemy się domyślać, przeniesienie się bliżej naszego kontekstu związanego z piłką nożną chociażby.
Jeszcze chciałam zwrócić uwagę na fragment w czwartej strofie, ponieważ o ile u Barańczaka ta strofa związana z polityką kończy się takim stwierdzeniem, że nie nową doktryną jest to, że nie tu giną, czyli najważniejsze jest właśnie to miejsce, to, że jesteśmy daleko, więc tak naprawdę nie jest to nasza sprawa, co się dzieje gdzieś tam. My możemy sobie dalej żyć, możemy dalej bawić dziecko śmieszną miną, oglądać, co wykazał sondaż, oglądać mecz, czy też jak u Kołakowskiego zupełnie nie mamy odwołania do dzieci. To też wydaje mi się ciekawe, bo jednak dzieci w przekazie medialnym mają oswajać tego, kto się z nimi pokazuje. Wiadomo, że dyktatorzy pojawiali się wśród dzieci, bo to miało łagodzić ich wizerunek. Politycy do dzisiaj czasami tak robią. I też jeżeli um, manipuluje się przekazem medialnym, to bardzo często pokazuje się w nim dzieci. Um, też te obrazy wojny, w których pojawiają się dzieci, mają nas wyjątkowo chwytać za serce. I to ciekawe, bo ten obraz u Kołakowskiego znika, pojawia się zamiast tego nuda. Natomiast o ile Barańczak odpowiada na pytanie gdzie, to znaczy nie tu giną, o tyle u Kołakowskiego um, odpowiedź, y, pada odpowiedź na pytanie kto ginie, czyli obcy giną. Wydawałoby się, że to jest podobna rzecz. Um, W oryginale akurat nie mamy w ogóle odniesienia ani do obcości w tym miejscu, ani do tego, że to nie tutaj się dzieje. Jednak rzeczywiście, że to też jakby w dwie strony posuwa naszą interpretację. Wiemy w każdym razie, że to się odbywa daleko. I jeszcze myślę sobie o tym końcu przekładu Kołakowskiego. Twe milczenie wskaże teraz, kogo wspierasz. Brzmi trochę jak slogan reklamowy z jednej strony. Jest takim bardzo bezpośrednim zwrotem, też swego rodzaju oskarżeniem. I w tym kontekście chciałabym powiedzieć, co stało się z tymi tekstami później. To znaczy one rzeczywiście zostały zaśpiewane, interpretowane Barańczak przez Edytę Geppert i przez Buldoga, czyli taki zespół stworzony przez Piotra Weterskiego, który jest menadżerem Kultu, zespołu Kult, w takiej powiedzmy punkowo-rockowej estetyce. To jest też jakby najnowsza interpretacja, interpretacja tego tekstu, więc bardzo serdecznie ją polecam. Edyty Geppert bardziej taki dramatyczny i osadzony też w estetyce lat dwutysięcznych czy końca lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku i Czyżykiewicza nawiązujący do estetyki poezji śpiewanej.
Te teksty wracają jednak do nas. W dwa tysiące szesnastym roku miała miejsce taka akcja Przepisuję ten wiersz. Po pięciu latach wojny w Syrii w różnych polskich miastach zdecydowano się na przepisanie tego wiersza po polsku odręcznie. To było istotne. Co ciekawe, nigdzie nie znalazłam informacji, w jakim przekładzie, ale te, które widziałam gdzieś na dokumentacji, na zdjęciach w internecie, to był przekład Barańczaka. Wojciech Bonowicz pisał o tym w Tygodniku Powszechnym. Akcja została zainicjowana w Szczecinie, ale właśnie pojawiła się i w Opolu, i w Lublinie, i w Krakowie, i w Warszawie. Co ciekawe, w, w Warszawie w Muzeum Powstania Warszawskiego, a kilka lat wcześniej ten wiersz przy, oko- przy okazji okrągłej rocznicy wybuchu Powstania Warszawskiego też funkcjonował w takim obiegu właśnie pisanym odręcznie. To znaczy pomysłodawcy tej akcji wzięli pod uwagę medytacyjny aspekt, fizyczny aspekt kontaktu z tekstem poprzez ciało. To znaczy, kiedy piszemy, różne rzeczy dzieją się też w naszym ciele, piszemy odręcznie, coraz rzadziej też piszemy odręcznie. Um, I rzeczywiście ten, przepisanie tego wiersza, który też nie jest krótki, wyzwalało w ludziach różne emocje, pozwalało im się zastanowić nad tą tragedią i właśnie przenieść się trochę bliżej tego kontekstu, który na co dzień jest nam na tyle odległy, że możemy dalej zajmować się swoimi sprawami. Pić alkohol, już nieważne jaki, sprawdzać stan konta, bawić się z dzieckiem, zagłuszać sumienie tak naprawdę. Można by jeszcze dużo o tych tekstach mówić, ale chciałam tak krótko pokazać, w jak różne strony może pójść po pierwsze interpretacja, też na ile pewne zmiany powtarzają się w obu przekładach, które też powstały w dość podobnym czasie, tak jak chociażby ta zmiana alkoholu, czy to nawiązanie do meczu jako takiego, rozbudowana kwestia religii, zrezygnowanie ze słowiańszczyzny, biorąc pod uwagę, że to dzieje się gdzieś daleko. To byłyby takie główne, powiedzmy, odstępstwa czy też zmiany, które można by oczywiście poddać dużo, dużo szerszej analizie. Ja też postaram się wrzucić te teksty tak, żeby, żeby można sobie było na nie spojrzeć na spokojnie. One są też dostępne w internecie. Zachęcam do przesłuchania tych interpretacji muzycznych, które też otwierają nowe konteksty. No i zapraszam na ostatni odcinek podcastu za tydzień. Będzie to Q and A, także to ostatni moment, żeby zadać mi wszystkimi możliwymi drogami pytania. A tymczasem bardzo serdecznie Wam dziękuję. Do usłyszenia za tydzień.